Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w drugim odcinku Uciekająca Nastolatka The Runaway Teen Challenge. Selena już wstała. Jest w nie najlepszym humorze, nastroju. Wstała dzisiaj nawet bardzo późno, muszę przyznać, nie wiem. Dała mi za długo chyba pospać. E, dobra, to niech ona weźmie szybciutko tutaj, e, podleje tego krzaczora. I weźmie i zje sobie coś na szybko. A zje sobie tutaj jogurcika, zje sobie jeszcze musli. A, no szybko do krzaka, gdzie jesteś? No, szybciutko, szybciutko. Dzisiaj z tobą nie idę w krzaczor. <laughs> Nie będę cię tam podglądać, ani nic w tym stylu. E, ale zjemy z tobą śniadanko. O, proszę bardzo. Śliczne. Co to masz? Jogurcik chyba truskawkowy ze świeżymi truskawkami. No, pycha. O, to nawet szybko wcinasz. No, daję jej dwie porcje, bo niestety, ale no te pożywki takie na zjedz sobie na szybko nie zapełniają potrzeby tak na maksa. Więc, a ja też nie chcę, żeby ona chodziła głodna. Yy, więc co teraz? A teraz bierzesz y, musli. No, więc spoko. No tym razem ci głowa nie uciekła. I no i oczywiście plan na dzisiaj taki jak z, jak do tej pory, tak jak w poprzednim odcinku. Troszeczkę po, pobiegamy, pozbieramy tutaj, no bo potrzebujemy jeszcze troszkę kasiory. Mamy mimo wszystko tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Ale no do wybudowania jakiegoś szałasu, nawet najmniejszego, no troszeczkę będzie tego trzeba. Tak mi się wydaje, że przynajmniej minimum trzy cztery tysiaki. Same ściany są bardzo drogie, a wiadomo, no musimy mieć i krzak jeżyny, a to nie wyrosło jeszcze, a wiadomo, trzeba wyposażyć jeszcze to w jakieś łóżko, toaletę, no nie? Dodatkowo będziemy musieli to e, wyposażyć jeszcze w łazienkę. No te wszystkie sprzęty, no to wszystko kosztuje, wiadomo. Więc jeszcze trochę i będziemy musieli tak zbierać.
Taki na razie jest plan. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, dziewczyno? Zbieramy.
Bar it hoy.
Aha, i, i co?
Ugh.
I usunęłaś wszystkie moje interakcje, tak? Wszystkie. A, weź! Dziewczyno, mnie nie denerwuj. I zbieraj. Wzięła i wszystko sobie usunęła. Bo miała taki kaprys. Wkurzyłaś mnie. Że co? Dopiero zaczynam. O, okej. Nie no, te osiągnięcia to mnie w ogóle rozśmieszają. Dopiero zaczynam, a mam... No. Trochę godzin przegranych. Nie cztery i pięć, ale no. Coś około dwóch tysięcy chyba, jeżeli się nie mylę. No to to nie jest tak mało, prawda? O, uuu, jaki widoczek. We should hang out soon, Felix. Felix, no pewnie. Ale na razie nie mam telefonu, to nie... Ta wiadomość do mnie nie dotarła jeszcze. Może cię spotkam gdzieś na mieście. Kto wie. Felix był jednym z... Jednym dzieckiem z tej rodziny zastępczej, w której ona... W której została umieszczona, więc... Aha, dobra. Już myślałam, że coś tam usunęłaś znowu tę interakcję, więc się znają. Nie powiem. Przystojny, przystojny. Selena go lubi. Teraz co tutaj jest? Lwie paście. I jeszcze dzwoneczki jakieś. Mm. Dobrze.
Simsay.
Tak, wszystko pozbierane. Tu znowu ci higiena opadła. Co my tutaj mamy? Dobra, to to szybko ja już sprzedam. To sprzedamy. To wydobądź. Oj, mamy dwie. Głowa pra, pra, prasima. dwieście dwadzieścia pięć symolony. Aha, nie możemy tego zobaczyć. Ale spoko, i tak to muszę sprzedać. Mimo wszystko sprzedajemy. Ja myślę, że ty byś mogła, o, jeszcze iść tutaj.
Ein.
No, tak jak mówię, idź tutaj kopnij. Tu jest ognicho. No i połowisz ryby, no nie? Kupuję w, w tym modzie chyba w tym, jak jesteśmy w pierwszej osobie. Potem mi to... Aha, coś tam znalazłaś. Dobra, masz tutaj żabę, lamparcia i żaba sercowa. No to oczywiście rozmnożymy sobie to. I co dostaliśmy? Nową żabkę. Żabkę słoneczną.
A tamta żabka była? Sercowa zadyszka. Dobra, to to sprzedamy. Gdzie jesteś? Już łowisz? Łowisz. A dasz radę otworzyć? Jak łowisz? Nie. No to spoko. Teraz tylko to posprzedajemy. To sobie sprzedam. Aha, tu są miski, to musimy wyrzucić. Tutaj sprzedamy to. Tu mamy dzwoneczki. Jakiś sprzęcior. No i te truskawki ze sto osiem też sprzedamy.
Oh. Ah.
No i te byś po-, mogłabyś wziąć i...
Oh.
E, złapałaś okoń.
Oh.
Gra. Za ile? dwadzieścia trzy.
Hmm.
No to spoko. Higiena ci spada. Wiem, że są te pocketowe też takie prysznice. Ale nie wiem, czy kupować. Ale wtedy jak kupię, to będę, będę zmuszona na zostać tylko i wyłącznie tutaj na tej parceli. Ale ja bym chciała, żeby ona pojechała gdzieś. Wtedy mm, zawsze może spotkać jakiegoś nastolatka, z kimś pogadać, prawda? Dobrze, to ja będę chciała, żeby ona, mm, e, no, żeby połowiła jeszcze trochę. Dzisiaj pospała trochę dłużej, więc, e, tak do osiemnastej połowimy i uciekniemy do, mm, uciekniemy na tą siłownię znowu. E, no i już więcej nie, nie możesz. Jeszcze tutaj mamy jedną. Dobra, to otwórz to jeszcze. No i zobaczymy, co tam będzie. Dobra. I co mamy? Mamy hoperka za dwadzieścia. Czas McFarley, McFarley za piętnaście tylko. Um, D J Candy za dwadzieścia. I Leaf za sześćdziesiąt. Możemy rozmnożyć? Jeszcze nie możemy rozmnożyć. Dobra, to idziemy na parcelę publiczną.
Moments later.
Okej. Jesteśmy już na parceli. Oczywiście siłownia i znacie e, rutynę. Skorzystamy z, a może tym razem weźmiemy inną opcję z tej toalety. Ostatnim razem wzięliśmy tą i ona była skupiona. E, to tym razem może weźmiemy tą opcję. Zobaczymy, w jaki nastrój się e, wda. E, weźmiemy oczywiście gorący prysznic i umyjemy ząbki. Jak zwykle taka rutyna. Nie pójdę w nią w pierwszą osobę, bo coś tutaj, nie wiem, laguje.
Oh.
W ogóle po tym ostatnim patchu takim tyle bugów się zrobiło w grze i no i laguje gra.
Ah. Oh. Yow. Oh. Mm-mm.
O!
No. <laughs>
Jest pobudzona. Zmasowany masaż. Co? Masaż może orzeźwić simów bez względu na to, gdzie się znajdują. No dobra, kibel ci wymasował tyłek. Spoko. <laughs> Nie wiem. Mam nadzieję, że tylko tyłek, nic więcej. <clears throat> Tak, szoruj się. E, wiesz co, ja poszukam jakiegoś kosza na mm, śmieci czy coś takiego tutaj. Może, nie wiem, jest tu coś? Jest. I wyrzucimy sobie tę michę. Bo po co nam to? No, mogę rozmnożyć już? Jeszcze nie. Dobra, będziemy myła zębola. Ehm, w sumie tak, jesteś głodna. A ja jestem ciekawa, czy są tutaj gdzieś jakieś grille? Gdziekolwiek. Tutaj nie ma nic. Tu jest e, ta. Tu jest łowisko, tu jest fontanna, tu jest dyskoteka, czy coś takiego, prawda? Tam też jest sztaluga. Jest pełno sztalug, oczywiście, ale nie ma żadnego grilla. E, czekajcie, jeszcze tylko troszeczkę przylecę z tej strony. Czy jest tutaj jakiś grill? Chyba nie ma tu takiego grilla. Ja nic nie widzę, żeby było tutaj. Tu jest jakiś niby park czy coś. Dobra, fajnie trawa uformowana. Znowu sztaluga. Ale grilla nie ma. Znowu sztaluga, grilla nie ma. Pełno ławek. Yy, nie ma grilla. Tu jakaś statua wolności, czy whatever is that. Nie, nie ma grilla. Więc może my się przejedziemy do jakiegoś jeszcze parku. Pojedziemy do jakiegoś parku, może właśnie spotkamy. No tu już tak za bardzo parków nie ma, jedynie ten park tutaj. Więc hmm, pojedziemy w, no, do innego świata, na, do parku. Dobra, ona jest pobudzona, jest dalej chyba w ręczniku, więc niech się przebierze dziewczyna, zmień strój. Mm, zmień strój i pojedziemy do innego parku.
Later that same evening.
Dobrze, jesteśmy już na a, parceli publicznej w parku. To jest park znajdujący się w Newcrest. E, no do Wierzbowej Zatoczki mimo wszystko nie pojedziemy. Tam jest akurat bardzo ładny park, ale no tam się nie będziemy wybierać ze względu na bezpieczeństwo, bo nas wszyscy tam w mieście praktycznie znają z widzenia to i wiedzą, naszą, znają naszą sytuację. A to jest park w Newcrest.
który dodałam tam kiedyś. No jest nawet ładny, nie wiem jak to działają te budki tutaj. Czy ktoś tutaj przyjdzie, czy my musimy za, za, zatrudnić kogoś, ale mniejsza o to. Widzę, że tu jest jakaś kawiarenka, tu są, tam są dzieci też, ale my tak, ugotujemy sobie jakiegoś hot doga. A jak tam z jej... No ona umiejętności aż tak dużo nie ma i dobrych, dopiero się uczy wszystkiego, ale tak, gotujmy sobie jakieś tutaj hot dogi. Aha, pada deszcz, nie no super, gotuj to szybciej. Want to make plans? Plans for what? Nie mam tej wiadomości, <laughs> Felix, przestań. E, tu jest jakaś, nie wiem, samoobsługa, gdzie można sobie zaparzyć jakąś kawę, zrobić sobie lemoniadę i chyba tu jest maszynka do lodu. E, samoobsługa, prawda? Tak? E, weź sobie tą porcję, zjedz sobie. Normalna, no to spoko. I, i co, co? Po, poszukamy tutaj kogoś. O, tu jest jakieś dziecko. Moglibyśmy z nią porozmawiać. E, ciekawe, czy są jacyś nastolatkowie. Tu są jakieś dzieci. Dzieci, dzieci. Same dzieci. A nastolatki? Wiem, że jest tutaj... E, a, śliczne są te takie lampki na tych drzewach. Hmm. Kto to jest? To jest nastolatka Luna. Wiesz co? Chodź, podejdź do niej i przywitaj się z nią, mimo że pada deszcz. Come on, ej. Tu ktoś idzie też. To jest nastolatka, Jayesh Katar. Uuu. O, bo tak nawet dość ładnie wygląda. Poczekajcie, zobaczmy go z bliska. Uuu, o, ma kucyczek taki, bombonek na głowie, fajnie. Mm. Olele, przystojny. No, no. Masz do wyboru do koloru, Selena. Zobaczymy. Okej, zapytaj się jej. Brag about studying. Aha, no ty masz na pewno takie problemy z nauką, bo w ogóle nie chodzisz.
Zisamba. Sula.
Dobrze, weź i pogadaj z nią.
Funiata.
Weź, zapytaj się jej, jak jej minął dzień.
Kitsune Jalurba. Ah. Yakalau.
Marudź o niesprawiedliwości życia.
Funiata.
Oczywiście.
Jonjo Spobbin.
Powiedz jej, jak,
Yebu.
jakie masz problemy już.
Durfner. Kimalu.
Entuzjazmuj się zainteresowaniami, spoko.
Algariz Shishibi. Huh.
A możesz ją
Oh, oh, Grasha.
poznać. Poznaj ją.
Tenoba. Kipuna.
Gunal Absip. Nalfig. Uh, Yibs.
Poznaj ją. Nie wiem, co to za hałasy.
Ah.
O, sąsiedzi. Już myślałam, że to u mnie biegają po schodach, ale e, pokaż aplikację, pokaż zdjęcia jej jakieś. Aha, ty nie możesz pokazać zdjęć, bo to jest na telefonie, a ty telefonu nie masz. O! Czy widzicie to, co ja? Czy wy to widzicie? Czy wy widzicie to, kto tam jest w oddali? Felix. To jest Felix. To co, pójdziemy i przywitamy się. Przywitamy się z nim. I entuzjazmuj się hot dogami, które sama ugotowałaś. No idź.
Ah, also.
Biegnij. No i powiedzcie, czy jest przystojny?
Ah, dag dag.
Co wy na to myślicie? Co wy o tym sądzicie? Czy jest
Oh,
Urabao.
przystojny?
boy, Chosh.
O, znikłeś mi.
Harp Kizoi Hanshi Lanuga.
Yanabi Janku. Shabba Sepene.
Spoko.
Oh, Jonga.
Nie ma co. Fajne ciasteczko. A więc nawijaj o dorastaniu.
Lampima Ukinik.
O tak. E, ktoś tu jeszcze był. Ja bym chciała, żeby ona właśnie poznała tamtego chłopaka też. Gdzie on jest? E, tamtego chłopaka. O, on się tu... Wiesz co? Ja bym chciała, żeby ona Jayesha poznała. Aha, przyjazne powitanie też.
Dafoya. Omof. Sikafoof. Wanafaj Lick.
A bo wiadomo, im więcej opowiedz dowcip, opowiedz śmieszną historię.
Wafatab. Muchi Pichi.
Im więcej simów będzie znała, tym lepiej. A wiadomo, on jest rozbawiony, bo się bawi domkiem do lalek. E, no, będzie miała wybór e, w
Oh.
Kimba Darcy.
przyszłości na swojego partnera.
<laughs> Inja, Inja.
Zobaczymy,
Wano?
Javi.
e, do kogo ona bardziej poczuje tą miętę.
Himna Fazib. Ah, Gasha Quibs.
Wano?
Gorb, huh? Fazik Fazur.
Z kim będzie miała taki, jakby to powiedzieć, lepszy kontakt, no nie?
Rix. Pongi Defui
Taki,
Huh?
Nutch.
z kim będzie miała to takie kliknięcie.
Spobani. Buniata.
Aha, tamten się nie przywitał, on się dalej bawi.
Zup.
No dobra.
Baza. Parsip.
Huh?
Zimze.
Ale to my jeszcze z nim pogadamy.
Chorib.
Poznamy jego cechy.
Gaune.
Nie wiem, czy znamy jego cechy.
Clevite.
Tak, on jest towarzyski, jest romantykiem.
Brinia. Tibanahu Smace.
Mm.
Ah. Yeah.
Spoko, spoko.
Huh?
Dobra, jego już znamy. No to dość dobrze. A ja bym chciała jeszcze Jayesha poznać. To chodź tutaj i poznaj go. Chcę go poznać. Szybciutko. Gdzie jesteś? Mhm. Jesteś przemoczona. No sorry, no. No i popatrzcie, gdzie on idzie? Przecież jesteś bezczelny. Ja chcę tylko z tobą porozmawiać.
No wiesz co? Bo się chcę z nim chociaż przywitać. Ten gra na gitarze. Ma jakieś umiejętności, czy on po prostu nie będzie nam tutaj naprawdę...
Soul.
O matko! O!
Uh-huh.
O!
Uh, dag
Okej.
dag.
Felix, nie potrafisz grać.
Pima. Lashu. Organorm. Spama.
Ugh. I olał nas. Dobra, poszedł sobie. No co? E, dobrze, nie znamy go. Dobrze, ja myślę, że mm, moglibyśmy iść na naszą parcelę i iść spać. To jest za sześć godzin. No, do wywalenia. Więc e, idź do domu, moja droga, do domu.
Late again.
Tak, jesteśmy już na naszej parceli. Już wróciliśmy i teraz tak, nie wiem, czy jej e, dać jeszcze coś do roboty, ale myślę, że nie, bo ja bym chciała, żeby ona wstała tak w miarę normalnie wcześniej jutro. A nie tak jak dzisiaj to było, że wstała o je-, po jedenastej. No, wstała w samo w południe, dziewczyno, w samo południe, żeś wstała. Wiem, że jesteś mokra, jesteś nieszczęśliwa. Zaraz idziesz spać, to się lepiej poczujesz i tak. Chciałam jeszcze zrobić jeden dzień simowy, ale widzę, że ten odcinek i tak będzie trwał jakieś dwadzieścia minut, więc następny odcinek by był, e, dzień byłby kolejny jakieś piętnaście minut przynajmniej. To myślę, że e, to za długo by było. O, więc e, nie. Myślę, że na razie wystarczy taki jeden dzień simowy na początku. E, mm, więc dzisiaj się troszeczkę porobiło nam, bo poznaliśmy nowego kolegę, e, Jayesha, i spotkaliśmy się też z Felixem, z którym się znamy, ale no, pogadaliśmy, coś nam tam opowiedział, coś tam gdzieś w domu, że nadal ją szukają, e, ale nie mają na razie o niej żadnego, mm, o, o niej żadnej, no, o, słuchu, nie wiedzą, nie mam pojęcia, gdzie się znajdujesz, więc jest bezpieczna. E, a Jayesha nas olał. Jednym słowem nas olał. A więc tak, ja się będę z wami żegnać, Selena również i mam nadzieję, że się wam podobało i do usłyszenia do następnego odcinka. Pa, pa!